Głównego kapitana Witkowskiego. Bardzo prosimy. Mistrz miasta i gminy Gołańcz, juniorów młodszych Iskierki z Chojny.
Ogromne brawa następują. Szanowni Państwo, najmłodszy druh otrzymał puchar i wspólna fotografia.
I dla każdego mistrza pamiątkowy dyplom i słodkości. Słodkości dla wszystkich przekazane na ręce kapitana tego najmniejszego. I już zaglądają za chwilę, za chwilę każdy otrzymuje pamiątkowy dyplom.